Witajcie ponownie, drodzy przyjaciele. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że jesteście dziś z nami i mamy nadzieję, że doświadczacie dnia pełnego obfitej łaski Chrystusa. Kiedy poruszamy się w tych trudnych czasach, przypomina nam się, że świat wchodzi w znaczącą erę zmian i chociaż niepewność może nas niepokoić, istnieje głęboka nadzieja w przesłaniach, które są objawiane. Dziś zagłębiamy się w kluczowe przesłanie od Matki Bożej, przekazane przez Mirjanę z Medjugorja. Przesłanie, które posłuży nam jako światło przewodnie w nadchodzących dniach. Przesłanie jest mocne i jasne. Podczas gdy świat często koncentruje się na przygotowaniu materialnym, Matka Boża wzywa nas do uznania, że prawdziwa gotowość na przyszłość pochodzi z przygotowania duchowego. Przypomina nam się, że prawdziwa walka nie jest zewnętrzna, lecz duchowa. Konflikty, kryzysy i katastrofy naturalne, które widzimy, są odbiciem głębszego wewnętrznego konfliktu, z którym każdy z nas mierzy się w swoim sercu. To w naszych duszach musi rozpocząć się prawdziwa przemiana. W miarę jak świat wydaje się ciemnieć z każdym dniem, Matka Boża wzywa nas do skupienia się na wewnętrznym nawróceniu. Nadszedł czas, aby zbadać nasze serca, zidentyfikować, gdzie oddaliliśmy się od Boga i rozpocząć ciągły proces powrotu do Niego. To nie jest jednorazowy wysiłek, ale ciągła podróż duchowego wzrostu, pokory i skruchy. Dostosowując się do Bożego planu dla naszego życia, wzmacniamy nasze dusze, gotowi stawić czoła wyzwaniom, które mogą nadejść. Wezwanie Matki Bożej do działania to wezwanie do modlitwy. Modlitwa jest podstawowym narzędziem, które mamy, aby radzić sobie z trudnościami zarówno naszego życia osobistego, jak i nieprzewidywalnego świata wokół nas. A spośród wszystkich modlitw różaniec jest najpotężniejszą bronią, jaką nam dała do walki z siłami zła. Każda modlitwa różańca jest promieniem światła przebijającym ciemność, przynoszącym pokój i jasność naszym sercom. Kiedy medytujemy nad świętymi tajemnicami, otwieramy nasze serca na łaskę Bożą, pozwalając, aby Jego miłość i miłosierdzie prowadziły nas głębiej w Jego boski plan. Ale różaniec to nie tylko rytuał czy rutyna. To praktyka przemieniająca, która ma moc przekształcania naszych serc i życia. Matka Boża wzywa nas do odmawiania różańca nie tylko za siebie, ale za cały świat.
Dzięki połączonej mocy modlitwy możemy przyzywać miłosierdzia, pokoju i ochrony dla całej ludzkości. Kiedy modlimy się ze szczerością i oddaniem, stajemy się narzędziami Bożego pokoju na świecie. Dlatego w tych burzliwych czasach posłuchajmy wezwania Matki Bożej. Zwróćmy się do wewnątrz i szukajmy odnowy duchowej, bo tylko przez wewnętrzne nawrócenie możemy być prawdziwie przygotowani na to, co ma nadejść. Różaniec, ze swoją mocą przebijania ciemności, będzie naszym światłem i naszym przewodnikiem, pomagając nam pozostać niezłomnymi w wierze, gdy stajemy przed przyszłością z nadzieją, modlitwą i niezachwianą ufnością w Boży plan. Poświęć chwilę na refleksję nad pilnością tego przesłania i zastanów się, jak możesz pogłębić swoją praktykę duchową, nie tylko w czasach kryzysu, ale każdego dnia. Razem, przez modlitwę i jedność, możemy stać się częścią boskiego rozwiązania, przynosząc miłość, miłosierdzie i pokój Boży światu, który desperacko ich potrzebuje. Gdy zastanawiasz się, jak możesz stać się częścią tego boskiego rozwiązania, chcemy skierować do Ciebie specjalne zaproszenie i jeszcze bardziej wzmocnić Twoją wiarę. Kliknij teraz w link, który znajduje się w opisie. Przygotowaliśmy niesamowitą niespodziankę, która może Ci głęboko pomóc w tej duchowej podróży i jeszcze bardziej przybliżyć Cię do serca Jezusa i Maryi. Nie przegap. A jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce i czujesz pilność tego wezwania, pomóż nam szerzyć to światło. Zostaw polubienie pod tym filmem, ponieważ to pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób. I co ważniejsze, udostępnij ten film swoim przyjaciołom, rodzinie i grupom modlitewnym. Wiele dusz potrzebuje usłyszeć to przesłanie nadziei i przygotowania. W czasach niepewności, lęku i rozpaczy istnieje latarnia morska, która nigdy nie gaśnie. Światło Boga, które jaśnieje coraz jaśniej z każdym szeptanym z wiarą Zdrowaś Maryjo. Każda modlitwa przybliża nas do łaski Bożej, rozświetlając nawet najciemniejsze chwile. Przesłanie Matki Bożej jest jasne. Nawrócenie nie jest zwykłą zmianą nawyków, ani powierzchownym zobowiązaniem. Jest to całkowita przemiana serca.
Aby prawdziwie odpowiedzieć na to wezwanie, musimy spojrzeć w głąb siebie z uczciwością, uznając nasze słabości i grzechy i podejmując stanowczą decyzję o zmianie. Uczestnictwo w niedzielnej mszy świętej i sporadyczne spełnianie dobrych uczynków, choć cenne, nie wystarczą. Prawdziwe nawrócenie to radykalne i trwające całe życie zobowiązanie. To gotowość do przyjęcia pokory, wytrwałości i niezachwianej wiary każdego dnia. Droga do Boga nie jest drogą wygody, ale ofiary, dyscypliny i miłości. Poprzez nawrócenie pozwalamy, aby łaska Boża przekształciła nasze serca, czyniąc nas wystarczająco silnymi, aby stawić czoła nadchodzącym próbom. Matka Najświętsza ostrzegła przed próbami, katastrofami naturalnymi, kryzysami duchowymi i czasem ciemności, który podda próbie ludzkość. Nie ma to na celu wywołania strachu, ale obudzenie nas do pilności duchowego przygotowania. Tak jak kochająca matka ostrzega swoje dzieci przed zbliżającym się niebezpieczeństwem, Maryja wzywa nas do czujności, oferując nam narzędzia, których potrzebujemy, aby przetrwać burzę, wiarę, modlitwę i niezachwianą ufność w Boga. Ciemność przed nami nie jest tylko fizyczna, ale duchowa. To bitwa, która rzuci wyzwanie naszej wierze, naszej wytrzymałości i naszej ufności w Pana. Siły zła starają się osłabić naszą determinację, ale nie jesteśmy sami. Maryja przypomina nam, że boska ochrona jest dostępna dla wszystkich, którzy jej szukają. Stoi u naszego boku, prowadząc nas i chroniąc jak prawdziwa matka. I nie jesteśmy pozbawieni niebieskich sprzymierzeńców. Wielki obrońca, święty Michał Archanioł, prowadzi armię aniołów gotową do walki z siłami ciemności w naszej obronie. Wyobraź sobie niebiańską armię stojącą u twojego boku, gotową chronić cię przed każdym atakiem wroga. To nie fantazja, to rzeczywistość duchowa. Jesteśmy wezwani do codziennego wzywania opieki świętego Michała, do uznania siły danej nam przez Bożych wojowników i do ufania, że nigdy nie jesteśmy opuszczeni w tej walce. Jednak sama modlitwa nie wystarczy. Matka Boża wzywa nas, byśmy stali się aktywnymi uczestnikami Bożego planu, byśmy byli nosicielami światła, pokoju i miłości w świecie coraz bardziej pochłoniętym przez zamęt i podziały.
Każdy akt dobroci, każda ofiara i każda chwila spędzona na pomaganiu innym jest świadectwem miłości Bożej działającej przez nas. Nawet najmniejsze uczynki, pocieszanie strapionych, karmienie głodnych, przebaczanie tym, którzy nas skrzywdzili, mają ogromną moc w duchowej bitwie przed nami. Teraz jest czas, by stać mocno. Teraz jest czas, aby pogłębić nasze zaangażowanie w Boga, przyjąć prawdziwe nawrócenie serca i przygotować się na nadchodzące próby z wiarą, odwagą i niezachwianą ufnością w Bożą opatrzność. Nie jesteśmy wezwani do strachu, ale do walki z miłością, modlitwą i pewnością, że zwycięstwo należy do Pana. Niepokalane serce Maryi i Najświętsze Serce Jezusa są naszym schronieniem, naszą twierdzą i naszym ostatecznym triumfem. Odpowiedzmy na to wezwanie z ufnością, wiedząc, że przez wiarę zwyciężymy. W świecie coraz bardziej pochłoniętym przez strach, podziały i wrogość, Matka Boża wzywa nas, byśmy byli światłem, które przebija ciemność. Każdy mały akt dobroci, ma łagodne słowo, pomocna dłoń, ciepły uśmiech, ma moc odpychania rosnącej fali rozpaczy. Bitwa między dobrem a złem jest realna, a nasza broń nie jest z tego świata. To miłość, współczucie i niezachwiana wiara. Przesłanie Maryi jest jednoznaczne. W czasach, gdy wielu opuszcza Boga, jesteśmy wezwani, by stać mocno, by jasno świecić pośród cieni. Życie naszą wiarą wymaga odwagi. To nie dla ludzi o słabych sercach. Wierzyć, ufać, trzymać się mocno sprawiedliwości, gdy świat szydzi i gardzi. Czyż nie to jest sama istota prawdziwej wiary? Matka Boża przypomina nam, że wiara nie jest kulą dla słabych, ale źródłem siły dla odważnych. Droga przed nami może być trudna, ale ci, którzy pozostaną wytrwali, będą mieli udział w ostatecznym zwycięstwie Boga nad złem. To nie jest pusta obietnica, to boska gwarancja. Bóg nie opuszcza swojego ludu. Chociaż mogą przyjść próby, On stoi u naszego boku, prowadząc, chroniąc i prowadząc nas do triumfu, ale prosi nas o coś w zamian. Działanie. Czas wahania minął. Wezwanie dziewicy jest pilne. Musimy przygotować nasze serca i umysły, pogłębiając naszą relację z Bogiem teraz, zanim nadejdą większe próby. Jak odpowiemy? Poprzez modlitwę, refleksję, szerzenie tego przesłania wszystkim, którzy zechcą słuchać. Wzmacniając naszą wiarę, stajemy się naczyniami łaski Bożej, narzędziami pokoju w niespokojnym świecie.
Czy to przez medytację nad naukami duchowymi, szukanie mądrości przez modlitwę kierowaną, czy po prostu siedzenie w cichej refleksji z Panem, każda chwila spędzona z Nim jest krokiem ku gotowości. Tak, droga przed nami może być niepewna, ale Maryja zapewnia nas, że nie jesteśmy sami. Jeśli będziemy kroczyć w wierze, jeśli przyjmiemy nawrócenie, modlitwę i akty miłości, będziemy chronieni przez bezgraniczne miłosierdzie Boże. Czas działać jest teraz. Nie czekajmy, aż burza nas dosięgnie. Drzwi do przemiany stoją otworem, a możliwość odnowy duchowej jest przed nami. Maryja wyciąga rękę, oferując przewodnictwo, ochronę i nadzieję. Czy ją przyjmiesz? Czy pójdziesz naprzód w wierze, gotów stawić czoła każdej próbie z sercem zakotwiczonym w miłości Bożej? Wybór należy do nas. Wybierajmy mądrze, bo nadchodzące dni wymagają niczego innego, jak pełni naszej wiary.